Odkryj tajemnice, które kryje twój umysł. Wyobraźmy sobie przez chwilę małego człowieka. Dosłownie małego. Takiego, który dopiero co pojawił się na świecie, może ledwo postawił swoje pierwsze kroki, może powiedział parę słów, takich, które rodzic wypatruje, jakby były najcenniejszym skarbem. Przed nami dziecko, które dopiero zaczyna poznawać świat, które nie ma jeszcze świadomości norm, zasad, oczekiwań i skomplikowanych pojęć moralnych, którymi my, dorośli, kierujemy się na co dzień. Zatrzymajmy się przy tej myśli i zadajmy sobie pytanie. Czy taki mały człowiek, pozbawiony jakichkolwiek uprzedzeń, doświadczeń, a tym bardziej moralnych osądów, naprawdę jest zdolny do okrucieństwa? Czy to słowo, którym my, ludzie dorosłego świata, opisujemy działania nacechowane świadomą intencją wyrządzenia komuś krzywdy, może w ogóle dotyczyć istoty, która nie wie jeszcze, czym jest dobro i zło? Często patrzymy na dzieci przez pryzmat własnych przekonań, filtrów doświadczeń, norm i zasad, jakie nas ukształtowały. Zastanówmy się, czy czasem nie próbujemy ubrać w nasze kategorie kogoś, kto tych kategorii jeszcze nie zna. Może przypominasz sobie jakiś moment z dzieciństwa, może sytuację, która w tamtym momencie była dla ciebie jedynie niewinną zabawą, ale dla dorosłych stanowiła szok. Pamiętasz może, jak mama, tata, nauczycielka czy ktoś inny spojrzeli na ciebie z przerażeniem, a ty nie do końca rozumiałeś, o co im chodzi. W końcu co złego jest w tym, że bawisz się z biedronką, trzymając ją na dłoni, albo że łapiesz robaczka w słoik, żeby zobaczyć, co zrobi. W głowie dziecka to nic innego jak ciekawość. Mały umysł nie zna ograniczeń i nie boi się testować tego, co nowe. Dzieci są naukowcami, którzy krok po kroku odkrywają świat bez oceniania. W ich głowach nie istnieją jeszcze pojęcia złośliwości, intencji, cierpienia. To dla nich obce, niezrozumiałe pojęcia, które my, dorośli, często przypisujemy ich działaniom, nie zdając sobie sprawy, że nasze postrzeganie różni się od ich dziecięcej, nieograniczonej ciekawości. Dla dziecka złapanie mrówki w słoik to fascynujący eksperyment, to pierwsze spotkanie z innym stworzeniem, które można dotknąć, obejrzeć, a może nawet potrzymać w zamkniętym pojemniku. I wtedy przychodzi dorosły, człowiek, który wie, że stworzenie w słoiku nie ma wody ani powietrza. Człowiek, który rozumie konsekwencje i rozumie cierpienie. To my, dorośli, nadajemy temu momentowi etykietę okrucieństwa, interpretujemy go przez pryzmat naszego świata, świata osądów i złożonych emocji, które w dziecięcej świadomości jeszcze się nie ukształtowały.
Spójrzmy na to z innej strony. Czy możemy winić dziecko za to, że patrzy na świat w sposób wolny od naszych kategorii? Dziecko dopiero odkrywa prawa przyrody, fizyczność, żywioły. I tak samo jak bada, co się stanie, gdy puści balonik z ręki albo kiedy zamknie biedronkę w pudełku, próbuje dowiedzieć się, jak reaguje świat. Nie ma w tym ani okrucieństwa, ani zimnej obojętności. To my, poprzez pryzmat naszych lat doświadczeń, obdarzamy ich działania znaczeniem, którego one po prostu nie mają. Dla dorosłych to bezduszność, dla dziecka fascynacja. Zamiast więc krzyczeć na dziecko spokojnie, wypuśćmy robaczka ze słoika i wyjaśnijmy dziecku spokojnie i na jego miarę, co się stanie, gdy robaczek w tym słoiku pozostanie. To będzie także dobry moment na to, by przeprowadzić z dzieckiem pierwszą rozmowę o śmierci. Przygotować go na to, co jest niezrozumiałe i trudne. Jest takie zawsze, gdy przychodzi i nie da się być przygotowanym na śmierć bliskiej osoby. Czym jest dziecięcy umysł? To niezwykły wszechświat otwarty na wszystkie możliwości, wolny od uprzedzeń i moralnych ocen, które my, dorośli, tak mocno nosimy w sobie. Dzieci nie widzą świata tak jak my przez pryzmat skomplikowanych zasad, konsekwencji i kategorii dobra czy zła. Ich świat to ogromny plac zabaw, pole doświadczalne, w którym każda rzecz, zjawisko, ruch i kolor to zaproszenie do odkrycia czegoś nowego. Wyobraźmy sobie, jak wyglądałoby życie, gdybyśmy my, dorośli, mogli patrzeć na rzeczywistość tak jak dzieci. Bez analizowania każdego kroku, bez myślenia o skutkach każdego ruchu. Czyż to nie byłaby piękna wolność? W tej ich spontaniczności i prostocie tkwi coś, czego my z naszymi dorosłymi schematami często już nie potrafimy dostrzec. Dla dziecka liczy się tylko teraźniejszość, chwila, w której jest tu i teraz, bez kalkulowania przyszłości. Dlatego właśnie ich działania są tak instynktowne, a my możemy mieć trudność w zrozumieniu ich logiki, bo dziecięcy umysł nie działa według logiki, jaką my znamy. Kiedy maluch widzi kwiat i natychmiast wyciąga po niego rączkę, nie postrzega tego jako zniszczenia. Nie myśli o tym, że zrywa coś, co jest częścią natury. Dla niego to piękna róża, cudowna rzecz, którą może zabrać ze sobą i cieszyć się jej zapachem. Zrywanie kwiatu nie jest dla niego aktem przemocy ani samolubności. To po prostu sposób na doświadczenie piękna, chwytanie tej jednej chwili, która wydaje się być jedyną, jaka istnieje.
Dzieci uczą się przez obserwację, naśladowanie i eksperymentowanie. Nie przejmują się ryzykiem ani nie myślą o konsekwencjach, bo ich mózg nie jest jeszcze do tego zdolny. Mózg dziecka pełen neuronów lustrzanych wychwytuje i imituje nasze emocje, ruchy, gesty. Dlatego tak łatwo widzimy, jak dzieci powtarzają nasze zachowania, odzwierciedlają nasze radości i smutki, a nawet frustracje, chociaż nie do końca wiedzą, co one oznaczają. Maluch nie widzi jednak jeszcze świata przez pryzmat odpowiedzialności za emocje innych. Dopiero uczy się, co to znaczy być wrażliwym na czyjeś odczucia. To dlatego, kiedy dwuletnie dziecko bije lub gryzie rówieśnika, nie robi tego z premedytacją. Działa pod wpływem impulsu, jakby testowało, co się stanie. Uczy się reakcji innych na swoje działania. To nie jest ani złośliwość, ani zła intencja, a jedynie ciekawość wynikająca z naturalnego mechanizmu poznawczego. Gdy maluch widzi płaczącego kolegę, dopiero wtedy zaczyna dostrzegać, że coś poszło nie tak. Nie rozumie jeszcze, że ból może być emocjonalny. Widzi tylko fizyczne konsekwencje swojego działania. Wielu rodziców i opiekunów uważa, że dziecięca niewinność to coś wyjątkowego, ale czasem przeraża ich ona, gdy staje się nieprzewidywalna i niesforna. Często mówimy o tym, jak dzieci rozrabiają, choć w rzeczywistości nie rozrabiają. One tylko uczą się świata. Są jak mali naukowcy, którzy badają każdy obiekt, każde stworzenie, każde zjawisko, jakie napotkają na swojej drodze. Dziecięca ciekawość nie zna granic, a co za tym idzie, nie zna też ograniczeń, jakie my sami im nakładamy. Przyjrzyjmy się bliżej temu niezwykłemu mechanizmowi, jakim jest dziecięcy mózg. Mózg dziecka przypomina rozległy plac budowy, pełen dynamicznie tworzonych ścieżek, rozrastających się połączeń i nowych, fascynujących obszarów, które dopiero zaczynają się formować. Każde doświadczenie, każdy kontakt z otoczeniem jest jak cegiełka dodająca coś nowego do tego niesamowitego projektu. Ale choć prace idą w zawrotnym tempie, to dzieło dopiero się zaczyna. Części odpowiedzialne za empatię, moralność, umiejętność przewidywania konsekwencji, one dopiero wznoszą się na fundamentach, które z czasem stworzą pełen obraz. Dla dorosłych niektóre zachowania dzieci bywają trudne do zrozumienia. Wyobraźmy sobie scenę na szkolnym podwórku. Dziecko, które pod wpływem chwili ciągnie kolegę za włosy. Dla nas, patrzących z perspektywy dorosłego, widok ten może być alarmujący. Może pojawić się nawet myśl, czy moje dziecko nie staje się agresywne?
Jednak prawda jest zupełnie inna. Dziecko nie pociąga kogoś za włosy, bo czuje złość czy chce świadomie zranić. To reakcja impulsywna wynikająca z natychmiastowej chęci sprawdzenia, co się stanie, z braku pełnej kontroli nad emocjami, a czasem nawet z ciekawości. Jak ktoś zareaguje? Jak to wpłynie na otoczenie? Empatia, zdolność do rozpoznawania uczuć innych ludzi i do wejścia w ich buty, to coś, czego uczymy się przez lata. W młodym mózgu te obszary dopiero się rozwijają. W naszych głowach, dorosłych, ukształtowanych przez lata doświadczeń, takie zachowanie wydaje się świadomą decyzją, zrozumiałą z perspektywy relacji przyczynowo-skutkowej. Ale dla dziecka to tylko impuls. Mózg dziecka przetwarza informacje w sposób natychmiastowy, bez większego wglądu w długoterminowe skutki. Przewidywanie konsekwencji to coś, co ich mózg dopiero powoli odkrywa. Warto tutaj przytoczyć badania pokazujące, że dzieci w wieku kilku lat często po prostu nie rozumieją, że inne osoby mogą czuć dokładnie to samo, co one. Wyobraźmy sobie eksperyment, w którym dziecko ma ocenić, jak dane działanie może wpłynąć na kogoś innego. Większość kilkuletnich dzieci nie umie jeszcze pojąć, że na przykład zadany przez nie ból odczuwany jest przez drugą osobę tak samo jak przez nie same. Ich świat emocjonalny jest skoncentrowany na ich własnych przeżyciach, a potrzeba wieloletnich doświadczeń i interakcji, aby zaczęły dostrzegać, że inni mają swoje własne, niepowiązane z nimi uczucia i myśli. Kiedy mały człowiek zaczyna rozwijać empatię, zaczyna zauważać, że jego działania wywołują konkretne reakcje. Z czasem dzieci uczą się, że kiedy wywołują u kogoś płacz czy smutek, to jest to bezpośrednio związane z tym, co zrobiły. Jednak ta umiejętność nie przychodzi od razu. To, co dla nas dorosłych wydaje się oczywiste, dla dzieci wymaga wielu lat trenowania mózgu, ćwiczeń i doświadczeń, które dopiero ukształtują pojęcie empatii i moralności. Czy możemy oczekiwać, że dziecko zrozumie ból, zanim samo go nie doświadczy? Dla małego dziecka ból to abstrakcja, coś, co istnieje tylko wtedy, kiedy ono samo go odczuwa. Dopiero kiedy przeżyje własne trudności i smutki, zaczyna dostrzegać, że inni również mogą ich doświadczać. Tak naprawdę nigdy i do końca przez całe swoje życie nie będziemy w stanie odczuwać tego, co czuje inna istota. Możemy sobie to jedynie wyobrażać, ale tylko na podstawie swoich własnych doświadczeń. Jeżeli czegoś nie doświadczyliśmy, to to coś dla naszego umysłu nie istnieje.
W innym odcinku opowiem Wam, jak rozwija się i kształtuje z wiekiem mózg człowieka, bo to ważne dla tej koncepcji. Jak więc dzieci uczą się, co jest dobre, a co złe? Skąd czerpią wiedzę o tym, że jedne zachowania są akceptowalne, a inne nie? Przecież nie rodzą się z wbudowanym kodeksem moralnym, ani z wiedzą, jak funkcjonuje społeczeństwo. W tej przestrzeni uczą się życia. Odkrywają, jak ich działania wpływają na otoczenie. To właśnie my, dorośli, wprowadzamy dzieci w świat norm, ucząc je stopniowo, co oznacza odpowiedzialność, co to znaczy szacunek, empatia czy moralność. To od nas uczą się, gdzie leżą granice między zabawą a czymś, co my moglibyśmy uznać za okrucieństwo. Wyobraźmy sobie, co by było, gdybyśmy nigdy nie pokazali dzieciom tych granic. Gdybyśmy pozwolili im działać całkowicie spontanicznie, bez wskazówek, bez komentarzy, bez konsekwencji. Czy powstałby świat, w którym wszyscy byliby dla siebie bezgranicznie mili? Czy może jednak brakłoby w nim empatii, tego wyczucia, co może ranić, a co jest akceptowalne? Przyjrzyjmy się teraz, jak wygląda to w codziennym życiu. Wyobraźcie sobie dziecko, które nieświadomie testuje granice. Może złapie kotka za ogon, bo wydaje się, że to część zabawy, lub wrzuci piasek w twarz kolegi na placu zabaw. Dla małego dziecka nie jest to okrutny akt, ale raczej spontaniczna reakcja, chęć zobaczenia, co się stanie i jak inni zareagują. To sposób na sprawdzenie, co można, a czego nie. W takich momentach, kiedy dorosły interweniuje i wyjaśnia, kotek może się przestraszyć, albo twój kolega może poczuć się niekomfortowo, kiedy rzucasz piasek. Dzieci zaczynają poznawać świat granic, odkrywają, że ich działania mają wpływ na innych. To, co dla nas może wyglądać jak oczywistość, dla dzieci jest nową nauką, odkryciem, lekcją życia. To dorośli tworzą kontekst dla doświadczenia, dla ruchu, wyjaśniają konsekwencje i uczą współodczuwania. Kiedy maluch widzi, że kotek odsuwa się wystraszony albo że kolega zaczyna płakać, dostrzega, że jego działania niosą ze sobą emocje i reakcje. Powoli, krok po kroku, zaczyna rozumieć, że świat nie kręci się wokół niego, że inni mają swoje uczucia i potrzeby. Wiele takich sytuacji jest codziennością dla rodziców, nauczycieli, opiekunów. Sytuacji, w których muszą cierpliwie tłumaczyć, co jest właściwe, a co nie. I choć czasami mamy wrażenie, że dzieci działają na przekór, że testują naszą wytrzymałość, tak naprawdę to jest ich sposób na przyswajanie norm, które my, dorośli, mamy już na stałe wpisane w naszą świadomość.
Wyobraźcie sobie świat, w którym każde dziecko mogłoby robić, co mu się podoba, bez żadnych wskazówek czy granic. Jak wyglądałyby relacje, jeśli od małego nie uczylibyśmy dzieci, czym jest współczucie, czym jest empatia, czym jest odpowiedzialność za innych? Wiele aspektów naszego życia społecznego opiera się właśnie na takich fundamentach, zasadach, które dzieci przyswajają dzięki wskazówkom, jakie im dajemy. To my, dorośli, uczymy dzieci, że nie każde działanie jest tylko zabawą, że pewne rzeczy mogą sprawiać ból, mogą ranić lub wywoływać strach. Czy dzieci same rozumieją, czym jest okrucieństwo, czy może to pojęcie jest im narzucane przez nas dorosłych? Czy mają w sobie naturalny instynkt odczuwania tego, co my, dorośli, określamy mianem złego postępowania? Wyobraźmy sobie przez chwilę alternatywną rzeczywistość. Świat, w którym nie istnieje żadne pojęcie okrucieństwa. Nie ma słowa ani koncepcji, która definiuje czy opisuje, czym jest wyrządzanie cierpienia. Jak w takim świecie zachowywałyby się dzieci? Czy nadal podejrzewalibyśmy je o okrutne zachowania? Kiedy dziecko obserwuje świat, często spogląda na niego z fascynacją i nieskrępowaną ciekawością. To zupełnie naturalne. Dla dziecka biedronka, która pełza po jego dłoni, jest cudownym, kolorowym stworzeniem, które daje się dotknąć, a może nawet zamknąć w słoiku, żeby przyjrzeć się jej bliżej. Dla nas, dorosłych, takie działanie może wyglądać jak niepokojąca zabawa, szczególnie gdy widzimy, że biedronka zostaje pozbawiona wolności, zamknięta i uwięziona. Ale dla dziecka to nie brutalność, to zwykłe doświadczanie, eksperyment. Nawet gdy dziecko odrywa biedronce skrzydełka lub nóżkę, to nie robi tego w celu wyrządzenia cierpienia, ale po to, żeby zobaczyć, co się stanie, gdy zachowa się w taki właśnie sposób. To tylko doświadczenie, nie okrucieństwo, a rolą dorosłych jest pokazanie konsekwencji, jakie działanie dziecka przyniesie tej drugiej istocie. Pojęcie okrucieństwa jest czymś, co my dorośli nadaliśmy naszym zachowaniom i wyborom. To my rozumiemy, że pewne działania prowadzą do cierpienia i konsekwencji, które mogą być bolesne, nie tylko fizycznie, ale i emocjonalnie. Dziecko natomiast nie dostrzega w swoim działaniu złych intencji, bo intencje te rodzą się dopiero z rozumienia konsekwencji i współczucia dla innych istot, których to współczucie dorosły rozwija przez lata. Kiedy małe dziecko widzi, że owad przestaje się ruszać, może być zaskoczone. Może nie zrozumieć, co się stało. Ile razy dzieci przybiegają do nas z pytaniem, dlaczego ona się nie rusza? Z jego punktu widzenia biedronka po prostu nagle przestała pełzać, nic więcej. To my, dorośli, pokazujemy dziecku, co oznacza cierpienie, uczymy je, że każdy żywy organizm ma swoje granice.
Pokazujemy, że istnieją pewne rzeczy, które mogą zranić innych. Dzieci, dopóki nie zobaczą wyrazu naszego zmartwienia, pozostają w świecie, w którym nie ma jeszcze wyraźnych granic, co może być eksperymentem, a co sprawia cierpienie. To dorośli wyznaczają te granice, kształtując pojęcia takie jak ból i współczucie. Jeśli bycie okrutnym oznacza świadome wywołanie cierpienia, to dziecko, które łapie biedronkę, wrzuca piasek w twarz kolegi lub sprawdza, co się stanie, jeśli ciągnie za kocie wąsy, nie działa z okrutną intencją. To my, opierając się na naszym dorosłym rozumieniu i emocjach, możemy postrzegać to jako bezduszność. Jednak dla dziecka to jest po prostu badanie świata, swoiste, czy to zaboli, na które nie zna jeszcze odpowiedzi. Dopiero kiedy widzi naszą reakcję, widzi, że jest coś więcej, że jego działania niosą konsekwencje emocjonalne, że istnieją rzeczy, które wywołują w nas smutek czy złość. Pamiętam, gdy moja bratanica Asia miała dwa latka. Mieliśmy wtedy dużego kocura imieniem Filip. W pewnej chwili zobaczyliśmy Asię obejmującą Filipa za szyję i z wielkim wysiłkiem wlokącą go za sobą po podłodze. Do końca życia nie zapomnę tych roześmianych oczu i uradowanej buźki malutkiej dziewczynki wołającej: „Ciociu, mam kotka!” I miny tego kotka, który wyglądał, jakby chciał powiedzieć: cóż mam zrobić, jest taka mała i nierozumna. Asia była za mała, by nawet móc podnieść kotka, więc przywlokła go za sobą, ciągnąc za szyję i jedyne, za co wtedy dziękowaliśmy, to to, że Filip był wyjątkowo wyrozumiałym i cierpliwym kotem. Patrząc na to z dorosłego punktu widzenia, Asia przecież mogła kota udusić. Nie zrobiłaby tego specjalnie, by wyrządzić mu krzywdę. Kot mógł także mocno Asię podrapać lub pogryźć, o czym ta mała dziewuszka nie zdawała sobie w ogóle sprawy, ponieważ nigdy nie doświadczyła takiej kociej reakcji. Natomiast Asia po prostu złapała sobie kotka i przeszczęśliwa z tego faktu przyszła się pochwalić. Dzieci nie są okrutne, dzieci nie są bezduszne, są istotami, które dopiero kształtują swoje pojmowanie świata. To my, dorośli, poprzez nasze reakcje, tłumaczenia i przykład pokazujemy im, co to znaczy czuć, co oznacza współczuć i dlaczego czasem nasze działania mogą ranić innych. Dla dziecka biedronka pozostaje ciekawym obiektem eksperymentu tak długo, aż zrozumie, że i ona jest żywą istotą. A zrozumie to dopiero wtedy, kiedy my pokażemy mu, że świat jest pełen takich małych istot, które też czują.
Czy zatem naprawdę możemy winić dzieci za ich działania? Czy możemy przypisywać im złe intencje tylko dlatego, że ich zachowania bywają dla nas, dorosłych, niezrozumiałe lub wydają się sprzeczne z naszymi wartościami? Czy to dzieci są okrutne, czy my, dorośli, czasem zapominamy, czym jest ich dziecięca natura i nieskrępowana ciekawość? Dzieci nie przychodzą na świat z gotowym zestawem norm, z wbudowanym systemem zasad, który nakazuje im rozpoznawać granice dobra i zła. Ich umysły to czyste, niczym nieskażone przestrzenie, pełne możliwości, wolne od uprzedzeń, które nas, dorosłych, już dawno uformowały. W tej otwartości jest ich siła, ale i ich największa kruchość. To właśnie ta niewinność, to spontaniczne, niczym nieskrępowane pragnienie poznawania wszystkiego wokół wymaga naszej troski, naszej cierpliwości i mądrego przewodnictwa. Dzieci potrzebują nas nie po to, byśmy je ograniczali, ale po to, byśmy pomogli im w pełni odkryć świat, nauczyli, czym jest empatia, troska i odpowiedzialność. Czy zdajemy sobie sprawę, że każde nasze słowo, każda reakcja, nawet najdrobniejszy gest buduje ich świat wartości? Każdy z nas, rodzic, nauczyciel, opiekun, jest dla dziecka pierwszym kompasem, wskazówką, która mówi, jak funkcjonuje świat. To my kształtujemy ich obraz dobra i zła, pokazujemy im granice między zabawą a czymś, co może sprawić ból. To od nas uczą się, że każda istota, człowiek czy zwierzę, czuje i zasługuje na szacunek. Wyobraźmy sobie, że każde dziecko to nieoszlifowany kryształ, który z czasem nabiera kształtu, blasku, swojej wyjątkowej formy. Każda nasza uwaga, każde działanie to delikatne dotknięcie, które może nadać temu kryształowi piękno, ale może go też niechcący zarysować. Jakże ważne jest, abyśmy byli ostrożni w tym, co pokazujemy dzieciom, w sposobie, w jaki reagujemy na ich działania. Nasze słowa i czyny są jak drogowskazy, które wyznaczają ich drogę, pomagają zrozumieć, czym jest odpowiedzialność, współczucie, a także jak unikać działań, które mogą ranić innych. Chciałabym, aby każdy z nas zastanowił się nad swoją rolą w życiu dzieci, które są wokół nas. Czy jesteśmy dla nich wsparciem, czy raczej ich oskarżycielami? Czy potrafimy zrozumieć ich zachowania, nawet gdy są dla nas niezrozumiałe? Może warto przypomnieć sobie, że one wciąż się uczą, a my jesteśmy ich pierwszymi nauczycielami, którzy pokazują im, jak wygląda świat pełen wartości, jakimi sami kierujemy się na co dzień. Spróbujmy spojrzeć na świat oczami dziecka. Być może pomoże nam to przypomnieć sobie, że każdy mały człowiek potrzebuje naszej empatii i wsparcia, aby mógł w pełni rozwinąć swoje najlepsze cechy. To od nas zależy, czy ich niewinność przetrwa, stając się fundamentem pełnym dobroci i życzliwości dla innych.
Jeśli ten materiał przypadł Ci do gustu, to może zostań na dłużej, subskrybuj, podnieś kciuk w górę, a dzwonek przypomni Ci o kolejnych filmach. A jeśli masz w kieszeni drobne, które chętnie przeznaczysz na dobry cel, zajrzyj do opisu. Tam czeka zbiórka na czworonożnych przyjaciół. Możesz też zaprosić mnie na wirtualną kawę. Dzięki, że znalazłeś chwilę, by posłuchać.